Nowy rekord prędkości na Monzy jest całkiem możliwy. Stefano Domenicali proponuje zmiany w wyścigach, no a Amerykanie z Cadillaca mierzą w nowego kierowcę. Zaczynamy. Partnerem w oku padoku jest Rankomat.pl, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych. Cześć, jestem Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na w oku padoku przed Grand Prix Włoch na torze Monza i będziemy powoli opuszczać europejskie rejony. Nie wiem, jak Baku traktować, bo kolejny wyścig w Baku, no ale sami wiecie, jak to jest i co mam na myśli. Słuchajcie, tak, będzie dzisiaj o tym rekordzie prędkości na Monzy, bo nie jest to zupełnie wykluczone, zaraz wyjaśnię dlaczego. Będzie o specjalnym malowaniu bolidów Ferrari i w sumie bardzo, bardzo się z tego cieszę. O cenach paliw, bo ten temat został ostatnio poruszony przez szefów zespołów, no bo robi się grubo. Zostańcie i posłuchajcie, ile muszą w budżecie przygotować na ceny paliw w przyszłym sezonie w pełni syntetycznych tych paliw. Oczywiście o nowym formacie, który proponuje Stefano Domenicali, a właściwie zmianach kolejnych w formacie, no i będzie też o planie na nowego kierowcę w Cadillacu. Także zaczynamy sobie tutaj po kolei od rekordu prędkości na Monzy. I teraz nie chodzi o prędkość maksymalną, a chodzi o średnią prędkość okrążenia. 2020 rok, Lewis Hamilton 1:18.887, to był czas na Monzy. Średnia z tego okrążenia 264,362 km na godzinę. No i teraz jak sobie popatrzymy, co wyrabiają współczesne samochody, a przede wszystkim samochody McLarena, to się okazuje, że zaczynają bić kolejne rekordy prędkości. Rekord Oscara Piastriego przecież na Spa. Później przyjechali na Zandvoort i na Zandvoort znowu rekord okrążenia pobity, znowu przez Oscara Piastriego, tam chyba o 0,2 sekundy mniej więcej, jeżeli dobrze pamiętam. No więc te samochody już osiągnęły taki poziom, że są szybsze niż najszybsze dotąd w historii. No i to pokazuje, jak się rozwija Formuła 1. I teraz jeżeli mówimy o przyszłorocznych przepisach i o tym, że na początku bolidy mają być o 2,5 sekundy wolniejsze, no to tutaj też było 2,5 sekundy wolniejsze. Zajęło to mniej więcej 3 lata z haczykiem i już są zdecydowanie szybsze. Same te czasy nie są odczuwalne dla kibiców. To jest coś, o czym mówił Robert Kubica, no, że jak patrzymy na okrążenie na torze, no to nie robi na nas wrażenia, czy ono jest sekundę szybsze, czy 2 sekundy wolniejsze. Ale to, jak się zachowują samochody, już oczywiście ma duże znaczenie. Rok temu Norris był o pół sekundy wolniejszy od obecnego tego rekordu na Monzy 1:19.327. Biorąc pod uwagę ten postęp, jaki został ostatnio zanotowany, no to wiele wskazuje na to, że McLareny mogą być tutaj piekielnie szybkie. Jeżeli chodzi, bo zaraz zapytacie, a kto najszybciej pojechał bolidem Formuły 1? Oczywiście są różne wyznaczniki, no bo były te próby Hondy bicia rekordu na pustyni powyżej 400 km na godzinę, ale to w innej specyfikacji. Na torze Valtteri Bottas 372,5 km na godzinę w 2016 roku, 372,6 Juan Pablo Montoya na Monzy w 2005 roku. To jest taki rekord nieoficjalny, więc za ten oficjalny uznaje się właśnie Valtteriego Bottasa z 2016 roku. No i są szanse, że te rekordy będą pękać. Zresztą Toto Wolff ostatnio mówił o tym, że te samochody nowej generacji, jak tak patrzą, jak się przymierzają, to nie wykluczają, że zbliżą się do granicy 400 km na godzinę, ale na to to sobie jeszcze oczywiście musimy poczekać. Monza to jest wspaniałe miejsce. Pytacie mnie często, na jaki wyścig się wybrać. Zawsze odpowiadam, że to zależy od budżetu i od oczekiwań. Natomiast Monza, pomijając problemy logistyczne, jakie tam się pojawiają, delikatny chaosik organizacyjny, przepiękny oczywiście królewski park, tor z ogromną historią, tam można się przejść po tym nachylonym mocno zakręcie. To, co wszystko dzieje się dookoła na Monzy, jest przepiękne, bo naprawdę Włosi niesamowicie angażują się w wyścigi, przeżywają. Dla nich to jest sprawa życia i śmierci. Pamiętam, że kiedyś byłem na wakacjach na kempingu nad Gardą. To było dawno, dawno temu i znalazłem, to było jeszcze czasy Roberta Kubicy, znalazłem przyczajonych Włochów przy jakiejś przyczepie kempingowej z takim małym monitorkiem. Uzbierał się tłumek po prostu ludzi i wszyscy tam czekali na Ferrari, tylko ja tam Roberto, Roberto, Bebeto, Grande, dawaj. W każdym razie Włosi naprawdę jak już coś kochają, to kochają, więc to są piękne momenty. Piękne momenty bywały, nie są z udziałem Ferrari w różnych latach, natomiast 50 lat temu Niki Lauda zdobył mistrzowski tytuł dla Ferrari. Jego przyjście do Ferrari było no mocne, no bo to był człowiek, który pozwolił sobie na skrytykowanie bolidu Ferrari. W oczach Enzo Ferrariego takie rzeczy się nie zdarzało. Ferrari było najlepsze, musiało być najlepsze. Enzo Ferrari miał swoją wizję przecież samochodów i tego, że silniki są z przodu tak jak konie w wozach są z przodu i dopiero John Cooper przesunął silniki do tyłu i się okazało, że no kurczę, wcale nie jest gorzej, a może nawet lepiej. Także Enzo Ferrari miał swoją wizję różnych rzeczy, natomiast krytyka Ferrari, no to był największy grzech. Jak Niki Lauda się negatywnie wypowiedział o bolidzie, to wszyscy położyli uszy po sobie i nie za bardzo wiedzieli, jak to Enzo Ferrariemu przetłumaczyć. Niki Lauda postawił na swoim, wprowadził zmiany. Okazało się, że samochód jest szybki, zdobył mistrzowski tytuł, nie był ukochanym kierowcą Enzo Ferrariego. Tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że Gilles Villeneuve był ukochanym kierowcą Enzo Ferrariego, natomiast zasłużył sobie oczywiście na szacunek, chociaż jest tak, że nie rozstawali się W specjalnej zgodzie z Nikim Laudą. No ale już zamykając tę dygresję, 50 lat temu zdobył tytuł dla Ferrari w 75 roku. Rok później słynna rywalizacja oczywiście z Jamesem Huntem, to sobie można film o tym obejrzeć, wyścig, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. No ale co przygotowało Ferrari? Jeżeli chodzi o Ferrari, to oni nie mają najlepszej serii zmian malowania bolidów. To jest zawsze takie, nie wiem, na pół gwizdka. No mam wrażenie, że jak inne zespoły wprowadzają zmiany, to one są naprawdę znaczące. Oczywiście tutaj Racing Bulls, McLaren potrafił zrobić piękne rzeczy, Williams potrafił zrobić świetne rzeczy, a Ferrari tak ten niebieski w Stanach Zjednoczonych, taki trochę nijaki, jakby zrobili niebieski albo żółty bolid, taki wyjątkowy. To by było piękne. A oni tak się zawsze troszeczkę krygują. Tutaj pojawi się więcej białego. Będzie tak. Białe pokrywa silnika częściowo, srebrne skrzydła miał Niki Lauda i trochę tak to będzie wyglądać. Retro kołpaki, pojawią się numery na białym tle, no bo tak też wtedy było. Stylizowane kombinezony na lata 70. Bardzo fajnie to wygląda i oczywiście odniesienia tam na przykład na kaskach do Nikiego Laudy. Jean Alesi, kierowca, który był kochany przez fanów Ferrari, poprowadzi 412 T2, czyli ten bolid. Jean Alesi, który został zastąpiony przez Michaela Schumachera. Musicie wiedzieć, że jak Michael Schumacher przyszedł do Ferrari, a przyszedł z Benettona, to nie był pupilkiem włoskiej publiczności. Oni kochali Gerhard Berger, Jean Alesi, czuli, że to są ich kierowcy, mimo że tam wygrywali pojedyncze wyścigi. Michael Schumacher przyszedł z Benettona, z zespołu, z którym zdobył dwa mistrzowskie tytuły, co też było zaskakujące, że się przeniósł do Ferrari. Natomiast kibice no, nie przyjęli go ciepło. Człowiek taki Niemiec o kwadratowej fryzurze, rodem z Simpsonów, to nie było coś, co się podobało włoskim kibicom. No ale później jak zaczął odnosić sukcesy, no to już było Michele Michele. Także sobie zaskarbił sympatię oczywiście niesamowitymi wynikami i serią zdobyczy i dla zespołu, i oczywiście dla siebie. Jean Alesi z jedno zwycięstwo na koncie. Zwycięstwo odniesione w Kanadzie. Natomiast Gerhard Berger, to jeszcze się odnosząc do tego, no to było niesamowite zwycięstwo, bo na Monzy właśnie w 88 roku, w sezonie zdominowanym absolutnie przez McLareny, czyli przez Ayrtona Senna i Alana Prosta, wygrał jeden wyścig. Na Monzy. Wyobrażacie sobie? I to zaraz po śmierci Enzo Ferrariego. I wszyscy mówili, że duch Enzo Ferrariego unosił się na torze i dał zwycięstwo Ferrari Gerhardowi Bergerowi. Oni wygrali w tym sezonie wszystkie wyścigi oprócz tego jednego. Awaria Alana Prosta, no i tam Kolizja Ayrtona Senny i uleciało to i Gerhard Berger wjeżdża, no nie na białym koniu, tylko na czerwonym koniu, ale ku uciesze kibiców możecie sobie wyobrazić, co tam się wtedy działo na Monzy. No i właśnie to są te chwile na Monzy, kiedy wbiega publiczność, kiedy jest ta wielka flaga, kiedy jest to niesamowite podium, to zdjęcie Charlesa Leclerca, kiedy wygrał wyścig na Monzy w czarnym kombinezonie. O, te kombinezony były super, przyznajcie, że to była bardzo fajna kolekcja. Robi sobie to zdjęcie, było najpopularniejszym zdjęciem w historii Formuły 1, no oczywiście social mediów Formuły 1, miał najwięcej lajków do czasu przyjścia Lewisa Hamiltona do Ferrari, bo ten dzień w Maranello spowodował, że te jego chyba dwa zdjęcia przebiły to jedno Charlesa Leclerca. To znaczy oba, nie suma dwóch zdjęć, tylko dwa zdjęcia miał takie, które przebiły tamto zdjęcie Charlesa Leclerca. No to tyle w sprawie Monzy. Teraz przechodzę do tematu super ciekawego, moim zdaniem, no bo coraz częściej są poruszane wątki związane z sezonem 2026, tego jak będą wyglądać samochody, jak będą jeździć. No wiecie, tam staram się o tym dosyć regularnie opowiadać. Wrócił wątek paliw syntetycznych. Mało się mówi o tych paliwach moim zdaniem. Jest, nie wiem, może przy okazji tego weekendu na Monzy coś więcej się powie, bo The Race akurat napisał dłuższy artykuł. Nie ma tam wielu nowych informacji, oprócz tego, że ostatnio temat wrócił i jest omawiany. Teraz o co chodzi? No chodzi o to, że te paliwa syntetyczne będą dużo, dużo droższe. Zrobiłem kiedyś rolkę na ten temat, ale wracam do tego. Obecnie zespoły płacą za litr paliwa między 20 a 30 dolarów, mniej więcej. No to za syntetyczne będą płacić między 170 a 220, a jeden z szefów zespołów powiedział, że te ceny za litr zbliżają się nawet do 300 dolarów za litr paliwa. Wyobrażacie sobie? To jest jakieś absolutne szaleństwo i teraz koszty mają skoczyć z 3-4 milionów rocznie do 10-12 milionów rocznie na paliwo. No obłęd. Dobra wiadomość dla zespołów jest taka, że uznano, że no ponieważ te koszty tak rosną, to te koszty paliw nie będą wliczane do limitów budżetowych, tylko będą poza. No ale zebrali się szefowie zespołów z Formułą 1 i mówią, że kurczę, no słuchajcie, to nie może tak być. Oczywiście Nikolas Tombazis ze strony FIA twierdzi, że i tutaj ma rację, że jak wchodzą nowe technologie, to na początku są droższe, później są tańsze. Tak, to super, to, że są poza limitem budżetowym, to też jest super, no bo to by było nie fair w stosunku do zespołów. Natomiast szukają pomysłów, co zrobić, żeby obniżyć ceny paliw syntetycznych. Chodzi o to, że w tym całym łańcuchu produkcji wszystkie elementy muszą spełniać rygorystyczne, ekologiczne wymogi i to powoduje, że są dosyć drogie.
Kombinowano, żeby był niezależny jeden dostawca paliw, no ale wiecie, każdy zespół ma podpisane jakieś umowy z firmami petrochemicznymi za grube miliony dolarów i teraz no nie chcą się tych umów wyrzec, w związku z tym to raczej odpada. Być może będzie tak i to jest pomysł, żeby jakieś tam poszczególne składniki były ustandaryzowane tego paliwa i to by pozwoliło obniżyć koszty, no a poza tym rzeczywiście może jest tak, że te koszty, że te ceny paliw zostaną obniżone. Jestem ciekawy, czy rozwój tej technologii tak zaawansowany w Formule 1 w jakikolwiek sposób przełoży się na sprawy drogowe. Dajcie znać, co sądzicie na ten temat, czy to w ogóle jest możliwe. No i oczywiście, czy zostanie pobity rekord prędkości na Monzy. Tego też jestem bardzo ciekawy. Jeśli przy okazji dacie suba i zostaniecie stałymi widzami kanału w oku padoku, to będzie mi bardzo, bardzo miło. To zaraz opowiem o kolejnym pomyśle Stefano Domenicalego, co zrobić i to też będzie pytanie do Was, bo ja mam swoje zdanie, ale widownia Formuły 1 się zmienia. Wy jesteście widzami Formuły 1, więc to wy decydujecie i jestem ciekawy, co sądzicie na ten temat, żeby zmienić format wyścigów. Za chwilkę o tym powiem. Zanim o zmianie formatu, no to przypominam, że rankomat.pl jest partnerem w oku padoku, największa porównywarka ubezpieczeń w Polsce. Sezon powakacyjny się zaczyna, może rozglądacie się za ubezpieczeniem samochodu? Spróbujcie, skorzystajcie, wejdźcie, porównajcie i zobaczcie, ile tam można zyskać. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, zadzwońcie do agenta ubezpieczeniowego. To nie są jacyś przypadkowi goście. To są wykwalifikowani agenci ubezpieczeniowi, którzy przeprowadzą Was, jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, podpowiedzą dobre rozwiązania i naprawdę warto z tego skorzystać. A jeśli skorzystacie z linku w opisie odcinka, to dostaniecie jeszcze 50 zł cashbacku, jeśli z tym linkiem ubezpieczycie samochód, do czego serdecznie zachęcam. No to co to wymyślił ten Stefano Domenicali i co tam się dzieje? Stefano Domenicali udzielił ostatnio wywiadu, w którym powiedział, że przy okazji Grand Prix Austrii na Red Bull Ringu spotkał się z kierowcami, omawiali różnego rodzaju zmiany i teraz, że z niektórymi pomysłami trzeba się oswoić. Tak jak kierowcy kwękali i stękali na sprinty, tak już z tymi sprintami się oswoili. Promotorzy, czyli organizatorzy wyścigów również i coraz częściej chcą mieć sprinty, no bo jest ciekawiej, bo więcej się dzieje, bo jest tylko jedna sesja treningowa, a później są i kwalifikacje do sprintu, i sprint, i kwalifikacje do wyścigu głównego, no i wiadomo, że wyścig główny. Rozmawia na temat odwróconych pól i przekonuje kierowców i twierdzi, że nawet Max Verstappen dał się już trochę przekonać. No, jak Max Verstappen powie, hej, w sumie spróbujmy, co nam szkodzi, to myślę, że dynamika tych wydarzeń się odwróci. Natomiast Stefano Domenicali pcha, naciera, żeby było szybciej, żeby było dynamiczniej, żeby dostosować się do młodszych widzów w świecie Formuły 1. No i teraz uwaga, uwaga. Kolejny pomysł jest taki, żeby skrócić niedzielne wyścigi.
O ile, w jaki sposób? Decyzji nie podjęto, natomiast Stefano Domenicali uważa, że powinno być bardziej dynamicznie, że młodzi widzowie są przyzwyczajeni do bardziej zwartych, szybszych, krótszych treści i że świat też się musi do tego dostosować. Oczywiście ci starsi będą narzekać, no ale trudno, trudno, będą <laughs> narzekać, ale pewnie będą oglądać. Czy krótsze wyścigi mają sens? Czy wy się nudzicie w trakcie wyścigów? O ile byście skrócili? Jak widzielibyście te skrócone wyścigi? O to pytam was. Bardzo proszę, dajcie znać w komentarzach. Ja waham się, uważam, że dłuższe wyścigi dają... Jest, może tak. Jeżeli wszystko się ułoży tak, że nic się nie dzieje, no to długie wyścigi są po prostu beznadziejne. I człowiek siedzi i sobie myśli, o rany, niech to się już skończy, albo idzie, <laughs> zalicza drzemkę, jak w skokach narciarskich. No jak zaczyna pierwsza pięćdziesiątka, to też tak się przysypia, a potem na dziesiątkę się ożywia. To tutaj jest podobnie. Natomiast no, są takie wyścigi, gdzie ta długość też gwarantuje wydarzenia na torze. Ktoś kogoś goni, dogoni czy nie dogoni w walce o podium, w walce o zwycięstwo. Więcej się może wydarzyć, tak jak w tym wyścigu na Zandvoort. Naprawdę cały czas tam się właściwie coś działo. No więc każdy kij ma dwa końce. Warto czy nie warto? O ile skrócić? O liczbę okrążeń, liczbę kilometrów, o czas. Nie mam zielonego pojęcia, czy skrócić mecze piłki nożnej, mogę też zapytać. Też przecież były takie pomysły. I czy rzeczywiście czas wyścigów, czy też liczba okrążeń zostanie skrócona. Macie pole do popisu, dajcie znać w komentarzach. No a jeżeli chodzi o same odwrócone pola i większą liczbę sprintów, wydaje mi się, że to się wydarzy wcześniej czy później. Kierowcy już też mówią, no dobra, spróbujmy, zobaczymy, jak będzie z tymi odwróconymi polami. Kwestia sprintów to jest kwestia tego, że no jeszcze o jednej rzeczy mówi Stefano Domenicali, że już macie tak precyzyjne narzędzia, symulatory, sprawdzacie tam sobie wszystkie ustawienia, że nie potrzebujecie tylu treningów, że tam ten jeden wam wystarczy, a w ogóle może być może nie być treningów, bo też na co? Chcą sobie pewnie zrobić miejsce na większą liczbę wyścigów. Skrócenie takiego weekendu, mniej aktywności może oznaczać, że zespoły na przykład w którym momencie się zgodzą, żeby było 25 wyścigów. No to wszystko do tego zmierza. Młodzież idzie. O tym będzie teraz. Dostaną sesje treningowe, a będą to Paul Aron i Alex Dunne. Paul Aron w Alpine, Alex Dunne w McLarenie. No i teraz tak, Alex Dunne w McLarenie, ten krewki Irlandczyk, który tam lubił <laughs> narozrabiać w różnych seriach, pokazał właśnie w Austrii niesamowite tempo, był o 0,1 sekundy wolniejszy od Oscara Piastriego. Jak przychodzi debiutant i w swoim <laughs> pierwszym treningu jedzie taki czas, no to robi to wrażenie. Zwróćcie uwagę na niego. Paul Aron to jest z kolei rezerwowy kierowca Alpine, którego mogliśmy już zobaczyć w Sauberze w sesjach treningowych, bo został tam wypożyczony, no ale w Alpine też muszą dopełnić kwestii regulaminowych i oddać młodzieży treningi. Natomiast Paul Aron brał już udział w testach Pirelli na przyszły sezon.
I zastanawiam się, czy to nie jest już taki moment, że Flavio Briatore zaczyna sprawdzać Paula Arona pod kątem zamiany Franco Colapinto. Oczywiście przewagą Franco Colapinto, i wszyscy w padoku o tym wiedzą, jest to, że ma sponsorów i przynosi pieniądze do zespołu. Gdyby nie to, myślę, że jego przyszłość, jego czas w Formule 1 już by się skończył. Nie pokazuje nic nadzwyczajnego. 11. miejsce chyba ostatnio, tak? No ale tam nie wiem, taki Oli Bearman to na przykład w 4 <laughs> kolejnych wyścigach dojeżdżał na 11. miejscu. Także mam wrażenie, że czas Franco Colapinto się kończy. Flavio Briatore ostatnio o tym mówił. Za wcześnie, może jeszcze nie, może powinien się oswoić w innej serii, może przesadziliśmy. To nie była najlepsza decyzja. Swoje już widziałem. No, cały czas mówię, czasami się zdarza tak. To nie chciałbym powiedzieć, że tak jak w przypadku Isaaca Hadjara, bo Isack Hadjar naprawdę jedzie dobry sezon. To podium, które zdobył na Zandvoort, to jest bonus. Natomiast on pokazuje cały czas super mocną formę i wielkie brawa dla Isaaca Hadjara. A jeżeli chodzi o Paula Arona, to jest obiecujący. Był przymierzany do Cadillaca, między innymi. W Alpine też. No myślę, że Flavio Briatore chciałby mieć bardziej spektakularnego kierowcę, ale jak się nie da, no to może Paul Aron. Tyle, <laughs> że na takim debiutancie to się już przejechał, bo Franco Colapinto naprawdę rokował. Do momentów w zeszłym sezonie, kiedy nie zaczął rozbijać samochodów, wyglądał bardzo, bardzo dobrze. Nawet kiedy rozbijał, wyglądał dobrze. No tylko, że to mu potem zabierało pewność siebie i też musiał coraz bardziej uważać i coraz bardziej się oszczędzać. No to w takim razie, skoro już powiedziałem o Paulu Aronie i o tym, że był przymierzany do ekipy Cadillaca, to jest nowy pomysł Cadillaca. Nie będzie tam Mika Schumachera. Zrezygnowali z Mika Schumachera, stawiają na Coltona Hertę, czyli gościa, który jeździ w Indii i to jest... Ja trochę nie wiem, jak do tego podejść. Trochę się cieszę, a trochę się dziwię i wytłumaczę wam, o co chodzi. Cieszę się, bo to jest tak jak z mieszanymi sztukami walki. Tak jak się zastanawialiśmy, czy gość od brazylijskiego jiu-jitsu pokona gościa tam od kickboxingu albo od karate. No tak często sobie zadajemy pytanie, czy gość z Indii poradzi sobie w Formule 1, jak kierowcy z Formuły 1 poradzą sobie w Indii. I to jest właśnie taka sytuacja. Colton Herta, zdolny, obiecujący, z zasługami, chce spróbować swoich sił w Formule 1, będzie rezerwowym kierowcą zespołu Cadillaca, dostanie szansę oczywiście w treningach, natomiast rezygnuje z Indii, z serii, w której jeździ, w serii, w której walczy, na rzecz F2, żeby być bliżej Formuły 1. I teraz jak sobie spojrzymy na kontrakty Sergio Pereza i Valtteriego Bottasa, no to oni mają tam kontrakty na 2 lata, czyli co, 2 lata się przemęczy w Formule 2 i co tam, będzie miał 29 lat i spróbuje zaliczyć debiutancki sezon w Formule 1.
Kurczę, to mi się akurat nie spina i nie wiem, czy to jest dobra decyzja, no ale może został skuszony jakąś interesującą wizją przez Cadillaca, który jest przecież potężną firmą i zadeklarował tam $1 miliard przeznaczony na razie na program Formuły 1, więc może to dla niego jest pomysł. To też w takim razie pytam was, co wy <laughs> sądzicie na ten temat. Czy to jest dobry pomysł, czy to nie jest dobry pomysł, czy chcielibyście zobaczyć Coltona Hertę w Cadillacu, czy też w jakimkolwiek innym zespole, czy też nie. Słuchajcie, zapraszam was na weekend na Monzy w Eleven Sports. Oczywiście spotykamy się w poniedziałek po tym weekendzie z podsumowaniem tego, co się wydarzyło na Monzy. I teraz tak, pytania do was. Po pierwsze, czy zostanie pobity ten rekord prędkości, czyli średnia prędkość, czyli po prostu czas na Monzy? Czy zostanie pobity czas ustanowiony przez Lewisa Hamiltona w tym momencie najlepszy na torze? On z kolei poprawił wcześniej czas Kimiego Räikkönena, jeżeli dobrze pamiętam. No to zweryfikujecie w razie czego. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie o Coltona Hertę oczywiście, czy to ma sens? I trzecie pytanie, skrócony czas wyścigów. Czy, a jeśli tak, to jak skrócilibyście czas wyścigów i czy Stefano Domenicali dobrze kombinuje? Trzymajcie się, miłego weekendu, dobrego oglądania i do zobaczenia w poniedziałek. Partnerem w oku padoku jest rankomat.pl, multiporównywarka ubezpieczeń i produktów finansowych.